Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z Nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie? Albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem. A dzisiaj mówisz do mnie, że mam być świętym. Tak, jak Ty jesteś święty. Jak to zrobić? Od razu, myślę, włącza się nam nasze ludzkie spojrzenie, że po ludzku jest to niemożliwe, że to nie ja, może ktoś obok, może ojciec proboszcz, ale ja? Mówisz, że mam być święty. Do czego to słowo mnie zaprasza? Przede wszystkim do głębokiego zaufania Tobie. Bo przecież to Ty mówisz i to Ty kształtujesz moją świętość. Nie ja własnymi siłami, własną pobożnością, własną moralnością. Postawą, którą chcę przyjąć, to jest postawa dziecka. Ostatnio czytałem o Dominiku Savio, że w wieku kilku lat przy pierwszej Komunii Świętej, którą przyjmował mając lat siedem, postanowił, że będzie święty. Zmarł w wieku lat piętnastu i jest święty.
Dlaczego? Bo myślę, że przede wszystkim nie kombinował własnymi siłami. Nie wymigiwał się, tłumacząc, że to mnie przerasta. Pozwolił Bogu działać w jego życiu. To chyba też i nasze zadanie, byśmy Mu pozwolili działać, bo to On w nas kształtuje to podobieństwo. To On zaprasza nas do swojego życia. I to On jest obecny w każdym z nas. Czy tak umiem patrzeć i zobaczyć w tym drugim człowieku Ciebie, Panie? Identyfikujesz się z każdym z nas. Nasze potrzeby są Twoimi potrzebami. Prośmy o tę łaskę patrzenia na drugiego i zobaczenia Ciebie. Mówią, że będziemy sądzeni z miłości. Nie czynię więc tego dobra z przymusu czy z lęku, ale chcę to czynić z miłości, która od Ciebie pochodzi. W Tobie jest zakorzeniona. Ty mi ją dajesz. Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem. Niech kształtują nas tak, jak Ty tego pragniesz.